Dzień Dziedzictwa Kulturowego w Polskim Radiu Rzeszów.
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Nie sposób pominąć tradycji świątecznych, które należą do dziedzictwa niematerialnego Podkarpacia. Najbardziej nasycona w zwyczaje, wierzenia i zabiegi magiczne była Wigilia. Wigilii przypisywano ogromny wpływ na losy ludzi, zwierząt i roślin. Odwiedziny chłopca lub mężczyzny z samego rana wróżyło szczęście, dlatego młodzi chłopcy specjalnie chodzili po domach i składali życzenia. Tu recytowane przez pochodzącego z Jodłówki koło Pruchnika Zbigniewa Rymarza.
Na szczęście, na zdrowie, na tą świętą Wigilię. Jak nie dacie kolendę, to pod progiem legnę. Życzę ja wam szczęścia, panie gospodarzu. Życzę tego szczęścia gosposi od razu. Stary roczek mija, a nowy nadchodzi. W stajence w Betlejem Pan Jezus się rodzi. Pan Jezus się rodzi, ja go o to prosił, żebym ja to szczęście po domach roznosił. Żyj, gosposiu, długie lata, niech ci anioł wieniec splata. Z białej lilii, z białej róży, żyj, gosposiu, jak najdłużej, żyj sto lat. A ty, gospodarzu, z gosposią od razu, żyj sto lat.
Jednym z ważniejszych elementów izby wigilijnej były snopy zwane dziadami, wspomina Maria Maciałek z Pawłosiowa.
W czterech rogach izby były snopy wszystkich czterech gatunków zbóż. W tych snopach dla dzieci przygotowane były jakieś niespodzianki, jabłuszka, orzechy i jakieś drobne słodycze. To wszystko wróżyło urodzaj na przyszły rok, bo jeszcze na takim snopie sadzano najmłodsze dziecko. Pamiętam dlatego mocno, bo to byłam ja i musiałam naśladować odgłos kwoki po to, żeby na przyszły rok był urodzaj w polu i w obejściu.
Na wigilijnym stole na Podkarpaciu królowały różne odmiany pierogów, gołąbki, kapusta z grochem, zupa grzybowa lub barszcz z uszkami oraz kilka rodzajów kasz, jaglana z suszonymi owocami, gryczana z sosem. Rudołowice leżą na pograniczu polsko-rusińskim. Tam na stole obowiązywała również kutia, mówi Helena Gołąb.
Pszenica jest ubijana z tych łusek z wierzchu. To się gotuje na wodzie do miękkości, tak jak pęcak, i wody się nie odlewa, bo się wody za dużo nie daje do tego. To jest taki jak klejk. No i do tego się daje miód pszczeli, orzechy, mak, rodzynki teraz już, cukier. To jest takie słodkie, dobre, dzieci to lubią, tylko że tego się dużo nie da zjeść.
Pośnik kończył się wniesieniem misy z tak zwanym sadem, czyli kompotem z suszonych owoców, wspomina Stefania Budowa z Nosówki.
Sad, czyli kompot ze suszonych jabłek, gruszek, śliwek. No i tu się zaczynały dopiero harce i zabawy, bo taki był zwyczaj, że to pierwszy namoczył w tym kompocie swoje łyżkę, to się obierał za sadownika i walił po łyżkach tych innych, żeby nikt więcej się nie nabrał i chciał być panem tego całego sadu. No ale komu się udało, no to tych właścicieli było coraz to więcej do tego sadu.
Nieraz to jucha wszystko porozliwali po stole, mało co zjedli, ale się zdarzał taki sprytny parobek, że chycił z całą miską i uciekł, no i wtedy go gonili wszędzie.
Wieczór spędzano na kolędowaniu, a o północy wszyscy szli na pasterkę. Często zdarzało się, że grupy kawalerów po drodze robili komuś na despekt. Na przykład wynosili wozy na kalenicę, smarowali okna sadzą albo dziewczynom podrzucali śmieci na podwórko. Wiele z tych zwyczajów zachowało się do dziś, choć mało kto wie, jakie jest ich symboliczne znaczenie. Dlatego warto poznawać nasze niematerialne dziedzictwo i przekazywać kolejnym pokoleniom.
Dzień Dziedzictwa Kulturowego. Audycja zrealizowana we współpracy z Narodowym Instytutem Dziedzictwa. Dzień Dziedzictwa Kulturowego w Polskim Radiu Rzeszów.
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Nie sposób pominąć tradycji świątecznych, które należą do dziedzictwa niematerialnego Podkarpacia. Najbardziej nasycona w zwyczaje, wierzenia i zabiegi magiczne była Wigilia. Wigilii przypisywano ogromny wpływ na losy ludzi, zwierząt i roślin. Odwiedziny chłopca lub mężczyzny z samego rana wróżyło szczęście, dlatego młodzi chłopcy specjalnie chodzili po domach i składali życzenia. Tu recytowane przez pochodzącego z Jodłówki koło Pruchnika Zbigniewa Rymarza.
Na szczęście, na zdrowie, na tą świętą Wigilię. Jak nie dacie kolendę, to pod progiem legnę. Życzę ja wam szczęścia, panie gospodarzu. Życzę tego szczęścia gosposi od razu. Stary roczek mija, a nowy nadchodzi. W stajence w Betlejem Pan Jezus się rodzi. Pan Jezus się rodzi, ja go o to prosił, żebym ja to szczęście po domach roznosił. Żyj, gosposiu, długie lata, niech ci anioł wieniec splata. Z białej lilii, z białej róży, żyj, gosposiu, jak najdłużej, żyj sto lat. A ty, gospodarzu, z gosposią od razu, żyj sto lat.
Jednym z ważniejszych elementów izby wigilijnej były snopy zwane dziadami, wspomina Maria Maciałek z Pawłosiowa.
W czterech rogach izby były snopy wszystkich czterech gatunków zbóż. W tych snopach dla dzieci przygotowane były jakieś niespodzianki, jabłuszka, orzechy i jakieś drobne słodycze. To wszystko wróżyło urodzaj na przyszły rok, bo jeszcze na takim snopie sadzano najmłodsze dziecko. Pamiętam dlatego mocno, bo to byłam ja i musiałam naśladować odgłos kwoki po to, żeby na przyszły rok był urodzaj w polu i w obejściu.
Na wigilijnym stole na Podkarpaciu królowały różne odmiany pierogów, gołąbki, kapusta z grochem, zupa grzybowa lub barszcz z uszkami oraz kilka rodzajów kasz, jaglana z suszonymi owocami, gryczana z sosem. Rudołowice leżą na pograniczu polsko-rusińskim. Tam na stole obowiązywała również kutia, mówi Helena Gołąb.
Pszenica jest ubijana z tych łusek z wierzchu. To się gotuje na wodzie do miękkości, tak jak pęcak. I wody się nie odlewa, bo się wody za dużo nie daje do tego. To jest taki jak kleik. No i do tego się daje miód pszczeli, orzechy.
Orzechy, mak, rodzynki teraz już, cukier, to jest takie słodkie, dobre, dzieci to lubią, tylko że tego się dużo nie da zjeść.
Pośnik kończył się wniesieniem misy z tak zwanym sadem, czyli kompotem z suszonych owoców, wspomina Stefania Budowa z Nosówki.
Sad, czyli kompot ze suszonych jabłek, gruszek, śliwek. No i tu się zaczynały dopiero harce i zabawy, bo taki był zwyczaj, że to pierwszy namoczył w tym kompocie swoje łyżkę, to się obierał za sadownika i walił po łyżkach tych innych, żeby nikt więcej się nie nabrał i chciał być panem tego całego sadu. No ale komu się udało, no to tych właścicieli było coraz to więcej do tego sadu. Nieraz to jucha wszystko porozliwali po stole, mało co zjedli, ale się zdarzał taki sprytny parobek, że chycił z całą miską i uciekł, no i wtedy go gonili wszędzie.
Wieczór spędzano na kolędowaniu, a o północy wszyscy szli na pasterkę. Często zdarzało się, że grupy kawalerów po drodze robili komuś na despekt. Na przykład wynosili wozy na kalenicę, smarowali okna sadzą albo dziewczynom podrzucali śmieci na podwórko. Wiele z tych zwyczajów zachowało się do dziś, choć mało kto wie, jakie jest ich symboliczne znaczenie. Dlatego warto poznawać nasze niematerialne dziedzictwo i przekazywać kolejnym pokoleniom.
Dzień Dziedzictwa Kulturowego. Audycja zrealizowana we współpracy z Narodowym Instytutem Dziedzictwa.